System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Jest Patrycja Kozyra i tutaj mocno podpowiada swojemu podopiecznemu, aby ten znalazł się w półfinale.
Dziękuję. Najszersze grzbietu.
Nogi.
Dziękuję. Klatka piersiowa bokiem.
Pierwszy od prawej reprezentant klubu sportowego Paco, 131 to Jacek Bilski z Wrocławia.
Dziękuję. Tyłem proszę. Bicepsy.
Z Jackiem rywalizują także numer 21 Michał Arciszewski z Wrocławia.
Pośladki zepnij.
Dziękuję. Najszersze grzbietu.
Dwójka i pośladki.
Dziękuję. Triceps. Dziękuję. Przodem proszę. Mięśnie brzucha i nóg.
131 Jacek Bilski, Klub Sportowy Paco, 62 to Piotr Szumny z Rawicza i 21 Michał Arciszewski z Warszawy.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy zawodnikom. Schodzimy.
Patrycja, jak oceniasz występ naszego zawodnika?
No Jacek jeszcze ma duże braki w przygotowaniach, no, że tak